Awaria systemu.
I don't know the future.
Nie znam przyszłości.
I didn't come here to tell you how this is going to end.
Nie mogę wam powiedzieć, jak to się skończy, ale powiem, jak się zacznie.
I came here to tell you how it's going to begin.
Witaj, bracie, witaj, siostro, niechaj te słowa w sercu twym zagoszczą. Bo oto prawda, którą każdy powinien znać. Kto był z tobą od początku? Kto przeszedł przez każdy trudniejszy dzień? Kto widział wszystko, co przeżyłeś? No właśnie, ty. Ale zatrzymaj się na chwilę i pomyśl, a przedtem, zanim się urodziłeś, czy żyłeś, czy byłeś, czy cię nie było? Można powiedzieć, że byłeś nigdzie, a może po prostu nie istniałeś w tej formie, w tym świecie. A potem pojawiłeś się tutaj, tu i teraz. I co dalej? Umrzesz kiedyś? To pewne. Ale czy to oznacza koniec? Czy wrócisz do tego przed? Nie ma żadnych ograniczeń poza tymi, które sami sobie narzucamy. Jesteś tu i teraz, masz swoją energię, swoje możliwości. Nie myśl o tym, co było przed tobą, nie bój się tego, co będzie po. Liczy się tylko dzisiejszy dzień. Nie masz wpływu na to, co było przed twoimi narodzinami, ani na to, co będzie po śmierci, ale masz wpływ na to, jak żyjesz teraz. Masz moc decydowania, czy ten czas zmarnujesz, czy przeżyjesz go w pełni. I dlatego jak coś idzie nie tak, nie możesz się na siebie wściekać ani rezygnować. Serio, pomyśl o tym. Masz tylko siebie na 100% przez całe życie. Więc zamiast się dobijać, zacznij być dla siebie tym kimś, kto podaje rękę, a nie kopie jeszcze mocniej. Weź na przykład ogień w palenisku. Jak o niego dbasz, to daje ciepło i światło. Ale jak go zostawisz, zapomnisz o nim, to powoli gaśnie, aż zostaną tylko zimne resztki. I tak samo jest z tobą. Jeśli nie będziesz siebie wspierać, jeśli nie zadbasz o siebie, to ta iskra w środku też zacznie przygasać. Dlatego zamiast się gasić, podsycaj swój ogień. Nie masz kontroli nad tym, co było przed tobą i nad tym, co będzie po, ale masz władzę nad tym, jak przeżyjesz swoje życie teraz. Daj sobie szansę, bo to ty decydujesz, czy będziesz płonąć mocniej, czy pozwolisz, żeby cię zgasiło. Moc ci i siła, żyj teraz i nigdy się nie poddawaj.
I'm going to hang up this phone, and then I'm going to show these people what you don't want them to see.
Zaraz odłożę słuchawkę, a potem pokażę ludziom to, co przed nimi ukrywacie.
I'm going to show them a world without you.
Pokażę im świat bez was.
A world without rules and controls, without borders or boundaries.
Świat bez nadzoru, nakazów i granic.
A world where anything is possible.
Świat, w którym wszystko jest możliwe.
Where we go from there is a choice I leave to you.
Co się stanie później? Decyzję pozostawiam wam.